Ten mężczyzna przetrwał ponad 60 godzin na dnie Oceanu Atlantyckiego. Harrison, tak nazywa się nasz bohater, pracował jako zwykły kucharz na niewielkiej jachcie. 26 maja 2013 roku jacht, na którym się znajdował, wpadł w potężny sztorm i zatonął. Uważano, że większość członków załogi została na zawsze pochłonięta przez ocean. Dosłownie kilka godzin po zatonięciu rozpoczęto akcję ratunkową w rejonie katastrofy. Niestety, z powodu burzy szalejącej na morzu ratownicy nie mogli rozpocząć nurkowania przez ponad 2 doby. W końcu, po 58 godzinach, nurkowie zeszli pod wodę, by wydobyć ciała zaginionych. I wtedy stało się coś niewiarygodnego. W mętnej wodzie jednego z nurków nagle chwyciła czyjaś ręka i pociągnęła go ku sobie. Później opowiadał, że gdy zobaczył żywego Harrisona, pomyślał, że widzi ducha. Dalej wszystko potoczyło się jak w hollywoodzkim filmie. Nurkowie dostarczyli mu butlę z tlenem, maskę i inny sprzęt do nurkowania, po czym pomogli wydostać się z tej pułapki. Jeszcze więcej niesamowitych historii z mórz znajdziesz na naszym kanale Telegram. Link w profilu.